Hej, witajcie ludzie, cześć, ja jestem Nexos, to jest kolejny odcinek i dziś mam coś dla was, Priestów, czyli zmiany klasowe w dodatku Legion dotyczące Priesta, wszystkie trzy specjalizacje Holy, Discipline oraz Shadow będę dzisiaj oczywiście omawiał. Jeżeli mamy tu jakichś Priestów, oczywiście możecie tutaj w komentarzach napisać, ciekawe ile Priestów jest na kanale Huntera. <laughs> To jest całkiem śmieszne, natomiast Priest w tym dodatku wygląda naprawdę ciekawie, no i powiem wam, że te zmiany, które tutaj pojawiły się, sprawiły, że mojego dawno niedotykanego Priesta wylewelowałem do setki. Nie zamierzam nim grać, dopóki nie wyjdzie właśnie ten nowy patch. Natomiast zacznijmy oczywiście od opowiadania tego, co ciekawego właśnie Priest ma w sobie, co tam się oczywiście zmieniło. No i zacznijmy od tego też, żebyście ocenili ten film, jeżeli wam się podobał, jeżeli nie, no to oczywiście łapka w dół, jeżeli podobał się, to łapka w górę, naturalna sprawa. Lecimy z Holy. Zacznijmy od Holy Speka, który jest healerem, który teraz w tym dodatku będzie jednym z potężniejszych healerów, healerów w grze. Dlaczego? Bowiem gameplay Holy Priesta jest bardzo bazowany na bardzo dużych czarach leczących. Będzie miał troszeczkę więcej cooldownów, na zasadzie będą bardzo mocne heale, tak? Będzie można bardzo mocno uleczyć. Natomiast będą umiejętności, które będą troszeczkę zmniejszać te cooldowny, dlatego też to jest ważna też mechanika. Zostaje usunięta czakra. Czakra jest to system, który pozwalał nam przybrać przeróżne formy w zależności od tego, co chcieliśmy robić. To zostaje usunięte. Następnie Holy Priest nie będzie mógł używać żadnych czarów, które są związane z Shadow, czyli z ciemnością. Jedynie co tutaj pozostaje, to na przykład Smite, Holy Fire, Holy Word, Justice, to są rzeczy, którymi Priest będzie zadawał obrażenia w Holy. Więc zacznijmy od czarów leczących. Heal jest to prosta, zwykła umiejętność, która sobie troszeczkę tam leczy, dwa i pół sekundy casta i leczy powiedzmy średnie obrażenia. Flash Heal kosztuje troszeczkę więcej, szybciej się go kastuje, no i również gdzieś tam troszeczkę leczy, tak, tak wiecie, nie, nie za dużo. No i teraz jedna z bardziej O P rzeczy, czyli Holy Word Serenity. Jest to cztery procent many, czterdzieści yardów, co ważne, instant, jedna minuta cooldown i yy, tutaj jest to opisane w ten sposób, że możemy wykonać cud i uleczyć naszego sojusznika po na, za naprawdę niesamowite, niesamowitą ilość, więc yy, to prawdopodobnie będzie jeden z najpotężniejszych yy, czarów leczących w grze, tak jak mówiłem wcześniej. No ale oczywiście ma jedną minutę cooldownu, no ale spokojnie, zaraz zobaczycie, że tą, tą jedną minutę będzie można troszeczkę zmniejszyć. Prayer of Healing jest to bardzo podobny czar, tak jak, tak jak teraz, raczej on tam się nie zmienia. Jest to potężny czar, który leczy pięć jakichś tam naszych sojuszników, którzy są ranni, wszystkim właśnie w, w, w przeciągu tych piętnastu yardów. Następnie Prayer of Mending jest to bardzo, bardzo podobny czar, który teraz jest. Po prostu nakładamy na nasz target jakby taką le leczącego buffa, który w momencie, gdy jak ktoś uderzy tego sojusznika z tym buffem, to wtedy go uleczy i ten buff przeskoczy na kolejne osoby i przeskakuje tak właśnie pięć razy. Czyli jeżeli na przykład rzucimy to na jakiegoś rogue'a, który dostanie obrażenia, no to go uleczy i przeskoczy na kolejną osobę. Następnie Holy Word Sanctify. Jest to umiejętność, która sprawia, że możemy w danym obszarze przywołać światło, która będzie leczyła sześciu naszych właśnie tutaj sojuszników, więc będzie to taki A O E heal, wstawiamy po prostu w miejscu, każdy kto stanie w tych dziesięciu yardach będzie, będzie leczyło po naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dużą ilość. Renew raczej tutaj zostaje taki sam jak był, nakładamy po prostu hota, czyli heal over time, czyli taka wiecie, nakładamy to i przez piętnaście sekund leczy ileś tam obrażeń. Seraphity, bardzo ważna umiejętność właśnie pasywna w przypadku Priesta, która sprawia, że Flash Heal oraz Heal zmniejszają cooldown Holy Word Serenity o sześć sekund. Za każdym razem, gdy będziemy używać tych dwóch właśnie czarów, no to nasz Holy Word Serenity, ten jednominutowy cooldown, który leczy po naprawdę ogromne ilości życia, będzie, będzie zmniejszony o sześć sekund, więc spamując Flash Heala, spamując Heala, będziemy zmniejszać właśnie sobie cooldown. Następnie, gdy będziemy używać Prayer Healing oraz Prayer Mending, nasz Holy Word Sanctify, czyli ta umiejętność A O E, która leczy tych wszystkich tutaj naszych sojuszników sześciu w przeciągu dziesięciu yardów, będzie, będzie się też zmniejszać o sześć sekund, a następnie, gdy wykastujemy Smite oraz Holy Fire, nasz cooldown Holy Word Cha-, Cha-, Chastise jest zmniejszony o sześć sekund. Nie wiem dokładnie, co to jest ten Chastise, natomiast prawdopodobnie jest to jakaś umiejętność, która będzie zadawać obrażenia. Następnie Mastery jest to Echo of the Lights. Nasze wszystkie leczące czary dodają dwadzieścia pięć procent tego leczenia w zależności od tego, ile mamy mastery przez sześć sekund, czyli jeżeli uleczymy kogoś za sto tysięcy, to przez następne sześć sekund dwadzieścia pięć tysięcy zostanie dodatkowo właśnie przez te sześć sekund wyleczone. No i tutaj został dodany talent, który nazywa się Apotheosis, który jest instant, trzy minuty cooldown, który sprawia, że wchodzimy na trzydzieści sekund w świętą formę światłości i efekty naszego Seraphity są powiększone o dwieście procent. Seraphity jest to nasza pasywka, więc w tym momencie nasz Flash Heal oraz Heal będzie zmniejszać Holy Word Serenity o dwanaście sekund, a nie o sześć sekund najwyraźniej. I tak dalej, i tak dalej, więc jest to całkiem potężny cooldown. Następnie w końcu coś ciekawego, jeżeli chodzi o Shadow Priesta. Nigdy nawet nie, nie przypuszczałbym, że ja powiem, że Shadow Priest jest naprawdę bardzo ciekawą postacią, choć i tutaj pojawia się troszeczkę więcej ciekawych rzeczy. Przede wszystkim jest to to, że w Shadow Priesta zostaną wplecione elementy magii starych bogów Old Godów, więc Zacznijmy od tego, że Shadow Priest posiada nowy, no, nową rzecz, no, nowy resource, czyli zasób, który nazywa się Insanity, czyli szaleństwo. Na samym początku gameplay będzie wyglądał tak, że będziemy naszymi umiejętnościami budować właśnie to Insanity. Będziemy używać przeróżnych jakichś tam Mind Blastów, Shadow Word Pain, Vampiric Touch i tak dalej. Będziemy budować właśnie sobie ten nasz Insanity. W momencie, gdy wbijemy sto procent Insanity, zamieni, zamieni się nasza Shadow Forma w Void Formę. Wtedy staniemy się dosłownie, nie wiem, Priestem pustki, Void, tak? Będziemy mieli dostęp do magii pustki i wtedy zacznie dziać się naprawdę bardzo dużo ciekawych rzeczy. Nasze czary mm, zamienią się w jakieś tam specjalne właśnie takie mocniejsze wersje naszych aktualnych czarów. Będziemy przyzywać do bitwy macki przeróżne, będziemy, wiecie, te takie horrory jakieś przyzywać, no i atakować naszego wroga. I mechanika tam mniej więcej polega na tym, że gdy jesteśmy w Void formie, gdy wbijemy sto procent Insanity, no to powoli, powoli ta Void forma, te Insanity będzie nam się wyczerpywać i w tamtym momencie mm, będziemy właśnie walczyć o to, żeby jak najdłużej przytrzymać tą Void formę. Z tym, że ten Void Form będzie używał coraz więcej Insanity, coraz więcej, coraz więcej, aż w którymś momencie będzie tak szybko to Insanity spadać, że będziemy zmuszeni wyjścia z tej Void Formy na chociaż chwilę, a później na nowo ją zbudować. No i mamy tutaj oczywiście Void Form, czyli pasywka. Jest to umiejętność, która włącza się w momencie, gdy wbijemy sto Insanity, wchodzimy w Void Formę, zamieniając nasze Mind Spells into Void Spells, tak? Zamieniamy nasze mm, czary umysłu na czary pustki i zwiększa nasze obrażenia o trzydzieści procent Shadow Damage. Gdy jesteśmy w Void Formie, dostajemy dwa procent haste'a co każdą sekundę i ten efekt również będzie trwał jeszcze przez dwadzieścia sekund po tym, jak Void Forma się skończy, czyli będziemy nabierać tempa, po prostu zaczniemy napieprzać coraz szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej, dwa procent haste'a, dwa procent haste'a i coraz szybciej będziemy oczywiście nabierać tej tempa. No i następnie Void Form sprawia, że na, na nasz, nasze instan-, Insanity jest cały czas używane, coraz fa-, coraz szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej, aż w momencie, gdy się wyczerpie, czyli właśnie to jest to, co mówiłem, czyli będziemy tutaj musieli walczyć o to, żeby jak najdłużej podtrzymać tą formę. Następnie mamy Mind Blast, który dużo się tak naprawdę nie różni, zadajemy duże obrażenia, jest to dziewięciosekundowy cooldown, jeden i pół sekundy casta, generuje piętnaście Insanity. W momencie, gdy jesteśmy w Void formie, zamienia się to w Void Blast, który ma cztery i pół sekundy cooldowna, czyli połowę mniej. No i po, z-, jakby przedłuża nasz efekt Vampiric Touch o trzy sekundy, czyli będziemy, jak będziemy to spamować, będzie nam Vampiric Touch się cały czas tutaj, mm, powiększał. I następnie właśnie mamy Vampiric Touch, Jest to jeden i pół sekundy casta i nie ma cooldownu. Jest to Vampiric Touch, dotka, która będzie zadawać obrażenia przez dwadzieścia cztery sekundy i będzie leczyć Priesta za wszystkie obrażenia, które zada. Jeżeli Vampiric Touch zostanie zdispelowany, ten kto zdispelował dostanie Feara na trzy sekundy i również za każdym razem, gdy Vampiric Touch uderza, generuje trzy Insanity, więc będzie nam oczywiście zależało na tym, żeby ten Vampiric Touch rozłożyć po wszystkich możliwych celach, jak, jakie są na polu bitwy. Następnie Shadow Word Pain, myślę, że tutaj raczej nie ma, nie ma nowości, jest to też dotka, która będzie zadawać obrażenia przez osiemnaście sekund, na dodatek to będą duże obrażenia i za każdym razem, gdy Shadow Word Pain zadaje obrażenia, generuje trzy Insanity i ma dziesięć procent szans na to, żeby nam cooldown naszego Mind Blasta zresetować, żebyśmy mogli użyć go jeszcze raz. Naszym master jest Madness, czyli obłęd, który sprawia, że nasze obrażenia mm, oraz y, generowanie Insanity przez nasz Mind Blast oraz Shadow Word Pain i Vampiric Touch oraz <laughs> Shadow Word Death jest zwiększone o dwadzieścia procent, czyli nie dość, że zadajemy więcej obrażeń, to na dodatek generujemy jeszcze do tego więcej naszego tutaj zasobu, czyli Insanity. No i tutaj jednym talentem, który nam podali, jest Oblivion, jest to dwuminutowy cooldown instant, który sprawia, że automatycznie od razu używając tej umiejętności dostajemy sto Insanity, tym samym zamieniając się w właśnie Void formę i przemieniając wszystkie nasze czary. I tego można oczywiście użyć na dwa sposoby, albo od zera do, do setki, tak, czyli wchodzimy do walki i zamiast generować właśnie te nasze Insanity, od razu wejść w Void formę i zacząć zadawać obrażenia. Ewentualnie możemy użyć tej umiejętności do podtrzymania naszej formy w momencie, gdy zbudujemy Insanity do setki i ono będzie spadać coraz szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej. W momencie, gdy już będzie to poza naszą kontrolą, możemy jeszcze użyć właśnie tego Obliviona, żeby wygenerować sobie dodatkowe sto Insanity, jakby zrestartować je. Tym samym na przykład dostaniemy troszeczkę więcej haste'a, które będzie nam towarzyszyć po tym, jak jeszcze wyjdziemy z tej formy. Wygląda całkiem fajnie, moim zdaniem ten gameplay będzie naprawdę ciekawy i zdecydowanie nieco trudniejszy, ale zobaczymy, jak to będzie. No i teraz chyba jedna z największych zmian, jeżeli chodzi o Priesta, czyli Discipline, który zmienia się kompletnie, jakby całe, całe skupienie na tej klasie jest w ogóle kompletnie inne niż w poprzednich dodatkach. A w skrócie tutaj powiem, że po prostu Discipline Priest będzie w połowie healerem i w połowie będzie D P S-em. O co tutaj chodzi? Mniej więcej polega to na tym, że zadając obrażenia będziemy leczyć naszych tutaj sojuszników. Jak to oczywiście wygląda? Muszę omówić oczywiście tej umiejętności. No i zacznijmy od umiejętności, czyli Atonement. Jest to pasywna umiejętność, która sprawia, że nasze Plea, Shadow Word Shield oraz Shadow Mend zakładają Atonement na target na piętnaście sekund. Gdy zadajemy obrażenia, Również będziemy wtedy leczyć ludzi, którzy mają na sobie atonement o pięćdziesiąt procent. Czyli na przykład mamy trzy targety, nakładamy na wszystkich te trzy czary, w ten sposób każdy z nich będzie miał atonement i wtedy zadając obrażenia będziemy leczyć ich za pięćdziesiąt procent zadanych obrażeń. Jest to całkiem, całkiem ciekawe. No i tutaj jedna jest notka deweloperów, że obrażenia jakby nie są dzielone na atonementsy. Tyle ile mamy atonementów, tyle będziemy po prostu leczyć naszych targetów. Jest to całkiem ciekawe podejście, więc możemy jakby możemy leczyć, a następnie zadawać obrażenia, no i również leczyć, więc ciekawe jak to oczywiście wyjdzie. Następnie mamy Mastery, który nazywa się Absolution, który mm, sprawia, że im więcej mamy mastery, tym więcej leczenia jest przekazywanego przez atonement, czyli przez to, jak będziemy zadawać obrażeń. Im więcej mamy mastery, tym więcej tych obrażeń, które zadamy, będzie transferowanych jako leczenie. Całkiem fajne podejście. Pierwszą umiejętnością defensywną jest Plea. Jest to instant, taki dosyć tani czar, który jest szybkim uleczeniem, więc będziemy mogli właśnie tym Plea zakładać te atonementy. Myślę, że jest to najszybszy sposób, bowiem jest to nic innego jak instant, więc mając trzy targety, szybko klikamy na każdego Plea, zakładamy atonementy, możemy zadawać obrażenia. Następnie Shadowmend jest to całkiem ciekawy czar, który sprawia, że w jeden i pół sekundy casta, czyli ładowania, uleczymy naszego sojusznika o bardzo dużo, całkiem, całkiem dużego heala mu damy, ale następnie będzie zadawał obrażenia. W momencie, gdy uleczymy kogoś, to połowa tego leczenia przez kolejne sekundy będzie uciekać. Czyli jeżeli uleczymy kogoś za sto tysięcy, przez następne paręnaście sekund pięćdziesiąt tysięcy po prostu gdzieś tam zacznie znikać, bo dostanie obrażenia. Tak, tak to wygląda. Czyli ma to swoje plusy i minusy. Możemy uleczyć go bardzo szybko, a później zacząć go jakimiś innymi czarami leczyć. Natomiast połowa tego heala po prostu zniknie. Następnie Power Word Shield, który raczej się nie zmienia. Po prostu nakładamy na nasz target tarczę sześć sekund cooldownu, która ta, ta tarcza będzie trwała piętnaście sekund. W momencie, gdy ktoś będzie miał na sobie tarczę, ładowanie czarów nie będzie spowalniane, na przykład gdy ktoś podejdzie i nas uderzy. Następnie Power Word Radiance, który sprawia, że będziemy mogli leczyć naszych, soju-, naszych pięciu najbliższych sojuszników o ileś tam, powiedzmy, życia oraz pięćdziesiąt procent tego leczenia jest również nakładane na cele z atonementem, czyli z tym buffem, który zamienia się oczywiście w damage. Teraz zobaczmy, jak to wygląda z perspektywy ofensywnej. Mamy oczywiście Smite, który kosztuje mało many, jeden i pół sekundy casta, który zadaje sobie troszkę tam obrażeń. Mamy Mind Blast, który również występował w Shadow, zadaje jakieś tam obrażenia właśnie od Shadow. Mamy Penance, który też również się nie zmienił, wygląda bardzo podobnie, dziewięć sekund cooldownu.
i wyrzucamy z siebie jakieś tutaj takie, powiedzmy, świderki światła, które zadają obrażenia, no i można to używać w biegu. Następnie mamy Revelation, jest to pasywna umiejętność, która sprawia, że nasz Smite oraz Mind Blast mają szansę na to, mają trzydzieści procent szans na to, by zrestartować cooldown naszego Penance. No i Shadow Word Pain to jest ta zwykła dotka, nakładamy przez osiemnaście sekund, będziemy zadawać obrażenia. Talentem, który został tutaj zaproponowany, jest to pasywka, która polega na tym, że nasze leczenie nieatonementowe, czyli takie normalne, oraz absorpcje, absorpcje są zwiększone o trzydzieści procent na atonementach, czyli jeżeli założymy na kogoś atonement i następnie zaczniemy go leczyć normalnie, nie zadając obrażenia, no to te leczenie będzie zwiększone o trzydzieści procent. Jest to całkiem ciekawy gameplay, może być troszeczkę pogmatwane, ale wydaje mi się, że dopiero w momencie, gdy wejdziemy do gry, będziemy mogli tak naprawdę wszystko to przetestować, zobaczyć, jak to działa, ewentualnie nawet dać jakiś feedback, żeby Blizzard mógł coś tam poprawić. Jak na razie Priest wygląda w trzech spekach bardzo obiecująco, bardzo ciekawie, no i rzeczywiście to sprawiło, że będę chciał wypróbować tego Priesta w nadchodzącym dodatku Legion. Mam mam nadzieję oczywiście, że, że odcinek Wam się podobał. Zobaczymy się w kolejnym. Do zobaczenia, pa pa, cześć!